Witam w dzisiejszym odcinku snajperka. Jak widzicie V S R, ale nie od Tokyo Marui, tylko od Double Bella, czyli takiego nowego boja. Zobaczymy, czym różni się od V S R-ki Tokyo Marui i czy można rozpoznać, yy, czy można je odróżnić na pierwszy rzut oka. Odpowiedź brzmi: tak, można. Jest to snajperka w bardzo nowoczesnym
Miejskim kamuflaż.
miejskim kamuflażu, takim bardzo miejskim. Cóż mamy w pudełku?
Bardziej urban niż Jerzy. Ewentualnie Marvel.
Szybką ładowarkę do kulek. I snajpę mamy przyczepioną zipami, czyli trzeba je odciąć, ale nie porysować snajperki. Więc żeby nie porysować jej na pewno, zrobimy to sposobem, czyli z tej strony. I oczom naszym ukazuje się ta piękna dwudzwoneczkowa V S R-ka. Jeżeli chcecie schować się na tle ściany z graffiti, to jest to kamuflaż idealny. Ewentualnie będzie świetnie pasował do różowych sneakersów. Także dość oryginalny kamuflaż. Yy, dobra, dostaliśmy szybką ładowarkę do kulek, snajpę I to tyle. Nie ma nic więcej w komplecie, ale też cóż nam więcej do szczęścia potrzeba, mając taki kamuflaż.
Nic więcej nam nie potrzeba.
Marvel Camo.
Tak, taki... No właściwie tu są jakieś... Yy, jakaś czaszka, oko, trampek, yy, to chyba Joker miał być, albo jego uśmiech.
But.
Tutaj mamy jakieś graffiti, tu znowu czaszkę z kłami, tu znowu trampek, ale kolorowy. O, tu są jeszcze dwie czaszki, dobra, jest y, cztery, pięć czaszek, więc jeśli o mnie chodzi, y, mi już się podoba.
Pięć czaszek.
Pięć czaszek, pięć czaszek.
Karabin Punishera.
Pięć czaszek na jeden karabin to już taka ilość, że spoko. Tu mamy magazynek z grubsza, wygląda jak magazynek w standardzie V S R, aczkolwiek ma tutaj niepokojący, oryginalny chiński dzyndzel.
Hmm?
Jak widzicie, jest to bardzo klasyczna snajperka, jakich widzieliśmy już mnóstwo. Taki typowy czterotakt, zrzynka, no fakt, z V S R-ki Tokyo Marui. Trudno powiedzieć, czy jakoś szczególnie dobra zrzynka. No ale tak, mamy tutaj oczywiście stałą, kompletnie nieregulowaną kolbę, bez wyprofilowanej baki policzkowej, bez możliwości jej podniesienia. E, bardzo fajny trzewik kolby gumowy, bez możliwości jego przedłużenia, a więc skromnie. Kolorowy, a skromny. Wyprofilowany chwyt pistoletowy, dosyć wygodny, bo to wszystko jest bardzo smukłe. Natomiast ten plastik jest też taki bardzo śliski. Nie ma żadnego steppingu, więc siedzi to w ręku tak sobie. Czterotaktowy zamek z zabezpieczeniem, a więc żeby strzelić, musimy zrobić cztery ruchy, czyli raz, dwa, trzy, cztery i wtedy, jeżeli nie jest zabezpieczona, to możemy strzelić. Dużym atutem tej snajperki jest stokowo bardzo duża moc. Niektóre egzemplarze, które mierzyliśmy, miewały po pięćset pięćdziesiąt F P S ów. Tak, to nie jest błąd, pięćset pięćdziesiąt F P S ów.
O ja pier...
Oczywiście zmierzymy to jeszcze na chrono w wypadku tej konkretnej sztuki. Szyna I S, tak żeby zamontować sobie lunetę. Tutaj mamy pokrętło, a właściwie taki dynks do przesuwania, aby ustawić hopka. To będzie to coś. Widać? No to tym ustawiamy sobie hop-up i przycisk do zwalniania magazynka. Ucho do zawieszenia. Nie mamy tutaj ani bączka, ani kawałka szyny I S do montażu dwójnogu, a więc musielibyśmy jakoś kombinować z tym bączkiem, tylko będzie chyba ciężko zamontować tutaj dwójnóg. Na końcu lufy mamy zapewne jakiś gwint.
I prawdopodobnie przy przejściówkach do V S R-ki, które tu wkręcimy, możemy sobie dalej zamontować do tego tłumik i jakoś go pomalować. Albo nakleić na niego kolejne czaszki. Dobra, na razie tłumika nie będziemy montowali. Zamontujemy tutaj lunetę, bo jeżeli snajperka, to wypadałoby mieć jakąś lunetę. W tym wypadku założymy dość tanią lunetę, właściwie najtańszą lunetę Vipera, jaką mamy, bo ta snajpa też raczej jest z kategorii mocno budżetowych. Po zamontowaniu lunety trzeba będzie ją sobie ustawić, tak żeby mieć okular około osiem centymetrów od oka i oczywiście perfekcyjnie w pionie krzyż, który w tej lunecie mamy. Jeżeli chodzi o gadżety, jakie możemy na nią założyć stokowo, to właściwie będzie tyle. Magazynek ładujemy przy pomocy szybkoładowarki. I niestety jak na razie nie mamy żadnych magazynków zapasowych. Magazynki od Snowwolfa, które testowaliśmy, wyglądają prawie tak samo. Niestety tutaj nie działają. A więc tutaj nie pokażemy Wam kilku innych magazynków, jak wszystkie świetnie pasują i padają, bo niestety ich nie mamy. Wpinamy magazynek, zakładamy ochronę oczu i zobaczymy, jak to kolorowe cudo strzela. Chociaż zapewne nie wyciągniemy z tego pełni możliwości na jakieś dwa metry, które mamy tutaj do tarczy. Mogę to powiedzieć, że chodzi całkiem nieźle, jak na tak mocną replikę i tak mocną sprężynę, to mechanicznie naprawdę fajnie. Dużo lepiej moim zdaniem od snajperek Quella, które mają jednak dużo mniej F P S-ów. Trochę już podziurawiliśmy naszego złotówę, więc ciężko w coś konkretnego. Dobra, może w lewą dłoń. Widać na w kamerze lewą dłoń?
Totalnie. Strzel w kieszeń, tam są pieniądze. Uderz go po, kiesz- po kieszeni.
Kciuka, żeby nie mógł liczyć. I strzelę mu po kieszeni.
O nie. Stracił pięćdziesiąt złotych.
Nie będzie liczył pieniążków.
Mechanika naprawdę fajna. Bardzo fajnie chodzi ta snajpa. Myślałem, że będzie to ciężej i z jakimiś większymi oporami, ale tak jak mówię, mimo mega mocnej sprężyny, bardzo fajnie chodzi, bardzo gładko. Myślę, że pewnie co jakiś czas trzeba będzie to sobie przesmarować. Ale działa fajnie, więc jeżeli oglądasz ten film, to pewnie subskrybujesz nasz kanał, ale oprócz subskrypcji ważne jest także kliknięcie w dzwoneczek. I dopiero wtedy nie ominą Cię żadne nasze nowości. Snajpa od Double Bella! Uwielbiam nagrywać chronowanie snajp. pięćset czterdzieści jeden. Grubo. pięćset czterdzieści sześć. Rozkręca się. pięćset czterdzieści cztery. pięćset czterdzieści jeden. pięćset czterdzieści trzy, a więc w stoku nieźle, ale naprawdę mieliśmy egzemplarz, który miał pięćset sześćdziesiąt F P S w stoku. Snajpa od Double Bella. Niecałe dwa i pół kilograma. Dla kogóż to snajperka? No na pewno nie dla kogoś, kto chce się bardzo dobrze kamuflować w lesie, bo jednak nie oszukujmy się, do lasu ten kamuflaż nie nadaje się kompletnie. Nie wiem, czy słowo kamuflaż w ogóle tutaj pasuje, może te malunki nie za bardzo. Ewentualnie, jeżeli ktoś po prostu szuka budżetowej, mega mocnej snajpy, którą i tak będzie malował, no to właściwie nie do końca go obchodzi, co tutaj jest, bo to wszystko i tak pójdzie do zamalowania. Ewentualnie, jeżeli ktoś chce snajpę na ścianę, świetny wybór. Drugiej tak oryginalnej snajpy nie widziałem, nawet w dużo wyższej kasie. No i co? Albo dla kogoś, kto... Nie bardzo wiem, czy do C Q B ze snajpą pięćset pięćdziesiąt F P S ów da się grać, no ale generalnie kamuflaż typowo miejski, więc tutaj musicie już naprawdę wybrać sami, czy ktoś chce mieć snajpę w takim anturażu.
Strzelaj w kieszeni, tam są pieniądze. Ja mam pięćdziesiąt złotych na wydawanie reszty.
Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nasze nowości.